Kochani, witam Was w moim vlogu. E, <clears throat> słuchajcie, jest sobota. E, <clears throat> podejrzewam, że Wy będziecie tego vloga oglądać jakoś w tygodniu, bo tak jak Wam kiedyś mówiłam, ja w tygodniu, zwłaszcza przez pierwsze dni, e, trzy, mam naprawdę trudno, ciężko, mam dużo pracy póki co, póki nie będzie tego mojego gabinetu, to e, jakoś wszystko muszę skumulować e, i kumuluję w trzy dni. Mm, no i w związku z tym naprawdę nie jest mi łatwo. Dlatego też e, dzisiaj zaczynam nagrywać vloga po to, żebyście mieli co oglądać w tygodniu, bo wiem, że sporo z Was po prostu lubi oglądać e, nawet takie zwyczajne moje gadanie, jakieś zwyczajne vlogi domowe, takie, gdzie nic się jakiegoś szczególnego nie dzieje. Wiem, że lubicie to. W związku z tym e, jak najbardziej e, ja się z tego cieszę, więc Wam nagrywam. Dzisiaj jest sobota, co, ja, co dzisiaj już było, bo ja się odzywam do Was tak gdzieś w okolicach, jest teraz chyba dziesiąta, czy coś takiego. Zdążyłam już, zdążyłam już tak, zdążyłam już wstać, zjeść sobie śniadanie, zrobiłam sobie owsiankę dzisiaj. Następnie poszłam umyć sobie włosy, więc już mam świeżutkie, fajne. Wiecie co, co to z tą opaską? To Wam powiem, że ta opaska jest może i ładna. Któraś z Was mi pisała, wiesz Monia, sprawdź sobie, czy, ta opas- czy opaski nie będą Cię gniotły, bo one często mają tak, że gdzieś tam naciskają i, e, i boli głowa. I wiecie co Wam powiem? Ja... Yy, Zresztą powiem Wam, pójdę zaraz do, z Wami do łazienki i Wam to pokażę w łazience, jak... Yy, albo nie, nie pokażę Wam tego w łazience, bo tam mi jest trudno kamerę ustawić. Dobra, pokażę Wam to za chwilę, jak tu przyniosę te opaski. Powiem Wam, o co chodzi, jak za chwilę przyniosę. No w każdym razie yy, z tymi opaskami to nie jest taka prosta sprawa. No zaraz powiem, o co chodzi. Poczekajcie, przyniosę i Wam powiem. Jestem już, słuchajcie, więc tak, to jest opaska ta, którą kupiłam. Co takiego się dzieje, że ja, że to jest w ogóle temat, <laughs> nie chcę powiedzieć dzisiejszego odcinka, ale jest to temat. Mianowicie, opaska ładna, opaska tu w sumie delikatna, ma taki bardzo fajny ten materiał, taki, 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 hmm, jakaś taka satynka z czymś, nie wiem jakby to dokładnie ten. Tutaj jest taki w środku plastik, który też jest czymś tutaj pokryty, bardzo przyjemny, powiem Wam szczerze. Ale co takiego się dzieje? A mianowicie dzieje się to, że ona nie ma nic i jest po prostu tutaj gładka. Jak ja zakładam to na głowę, to wystarczy tylko, że tak schylę głowę, coś tam porobię, poruszam głową i ta opaska mi po prostu spada, bo się w ogóle nie trzyma. I teraz ja Wam pokażę, ja mam taką starą opaskę, cieniutką, czarną, taką, o, taka najzwyklejsza, nie wiem, mam nadzieję, że widzicie, najzwyklejsza w świecie taka, ale ona ma tutaj takie grzebyczki. Nie wiem, czy, czy Wy to jesteście w stanie dostrzec. W każdym razie musicie mi, je, je, jeżeli nie widzicie, to musicie mi tu uwierzyć, że ona, o, tu cała, przez całą opaskę ma takie ząbki. I poczekajcie, ja Wam zaraz, ja to zaraz na, założę na głowę i Wam pokażę. Więc ona jest taka. I ona, jak ja ją tak założę, w ten sposób, to ona trzyma się na włosach, bo trzyma się przez te ząbki. W ten sposób. I mało tego, ponieważ jest cienka, yy, to jest tylko plastik, ona nic nie ma na sobie, bo ona jest po prostu zwyczajna, czarna, taka plastikowa. Ponieważ ona jest zwyczajna, i to ona mnie w ogóle nie gniecie. To jest, bo to jest taka, wiecie, bardzo cieniutka i, i taka dosyć delikatna. Ten plastik jest taki fajny, bo nie jest taki chamski, tylko taki, taki, jak ja to mówię, on pracuje. Jest taki fajny, on się tak gnie fajnie, tak się poddaje, no jest ekstra. No ale ja nie wiem, czy w takiej opasce też wyglądam dobrze. Co Wy o tym myślicie? Czy to już tak, to już tak nie za bardzo? Pamiętam, że jak kiedyś chodziłam w takiej opasce, to było niby okej, ale niektórzy mówili, e, wiesz co, może byś tak bez tej opaski już chodziła, tak jakby coś nie pasowało jednak, jakby to, nie wiem, czy to jak mała dziewczynka wygląda, <laughs> nie, nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, nie jestem w stanie tego ocenić, dajcie mi znać koniecznie, koniecznie mi napiszcie szczerze, co myślicie. Natomiast no oczywiście, że ta jest ładna, bo ta przy okazji y, ma w sobie coś fajnego, jest ładna, no ale no niestety, no niestety, teraz mi ciężko jedną ręką założyć. No niestety wygląda może ładniej, no ale problem jest taki, że ona niestety spada. Chyba jak ją dam dalej, to wtedy może nie, ale jak dam tutaj tak bliżej, a ładniej to wygląda być może, no to ona mi niestety spada. Jest grubsza, trochę tu gniecie w kostki. No, no musiałam przerwać, bo mój mąż przyszedł, bo mm, chodzi, biega tam teraz do gabinetu, bo tam y, jeszcze, wiecie, takie końcówki remontu. No i założyłam, założyłam ją w ten sposób, no może jak ją, no ale no nie, słuchajcie, ja ruszam głową, o, patrzcie, co się dzieje. Widzicie to? Poruszałam trochę głową i już ją mam tu i o, proszę bardzo. No i, no ja nie mówię, że ja chodzę tak cały czas i tak ruszam głową, no ale słuchajcie, no jednak człowiek rusza się, pracuje, nie? Ta głowa, no i to właśnie tak wygląda. Natomiast przy tamtej opasce ja sobie mogę ruszać i ona, i się nic nie dzieje i ona nie spada. Więc powiem Wam szczerze, nie wiem, nie wiem, na razie no nie chodzę w niej, mimo że ją kupiłam, jest ładna, ale no bez tych grzebyczków to ciężka sprawa.
Więc nie wiem, być może muszę kupić cieńszą i, po-, i właśnie zwrócić uwagę na to, żeby były te grzybyczki, o ile w ogóle takie są. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Muszę się chyba nad tym jeszcze zastanowić, rozejrzeć. Może się da coś takiego w ogóle kupić. A może, a może po prostu <laughs> będę miała tą zwykłą czarną, najzwyklejszą w świecie. Nie wiem, dajcie mi znać. Koniecznie po prostu podzielcie się ze mną swoją opinią. Wiem, że to są Wasze opinie subiektywne, jednemu się spodoba, drugiemu nie, wiadomo. Ale mimo wszystko, wiecie, no ja nie widzę tego po prostu i dla mnie to jest trudna sprawa. Właśnie w ogóle dla tych, którzy przyszli do mnie na kanał, jesteście nowi i mnie nie znacie i dopiero jakby zaczynacie mnie oglądać. Witam Was serdecznie, już zresztą to mówiłam w ostatnim odcinku, bo dosyć dużo y, mi przybyło subskrybentów. Witam serdecznie Was tutaj na moim kanale, mam nadzieję, że się będziecie dobrze czuć, ale przede wszystkim co chcę powiedzieć, to żebyście wiedzieli, bo możecie tego nie widzieć od razu, może nie zauważyć i tak dalej, potem się dziwić różnym rzeczom, że ja jestem niewidomą e, youtuberką. Mianowicie praktycznie nie widzę, tam jakieś resztki mam wzroku, ale to nawet szkoda się rozwodzić, co to za resztki. Także e, no po prostu zależy mi na Waszej opinii, no jak mi powiecie, to powiecie mi, czy wiesz co, wyglądasz tak trochę nie za bardzo, albo wyglądasz dobrze, spoko, naprawdę możesz tak nosić. E, albo wiesz co, kup sobie może taką opaskę, może gdzieś tam widziałam, a może właśnie widzieliście gdzieś takie jakieś, wiecie, co by mi pasowały, możecie mi na przykład linka wysłać. Bardzo będę wdzięczna, naprawdę, za taką pomoc. Mm, także no, taka to sytuacja. Teraz co dalej, bo tak się rozgadałam o opaskach. Dalej to tak, siedzę teraz, chwilę sobie tak coś oglądam na YouTubie, jakieś tam y, osoby, które lubię oglądać, to sobie tam teraz akurat nadrabiam, bo nie miałam czasu w tygodniu. I co jeszcze? I w okolicach trzynastej, czternastej ma do nas przyjechać pan, w sensie pan z takiej firmy od klimatyzacji, bo ja chciałam sobie tam w tym moim gabinecie założyć też klimatyzację, bo uznałam, że wiecie co, no bo w ogóle ogólnie bardzo dużo mnie ten remont wynosi, dużo, dużo pieniążków, jakoś tak chyba nawet więcej niż się spodziewaliśmy. Natomiast uznałam, że, yy, uznałam, że trudno i że jak już i tak yy, totalnie się spłukaliśmy i pożyczyliśmy i w ogóle, to, to już po prostu yy, jeszcze wydam te ostatnie tam jakieś pieniądze na, yy, znaczy ostatnie pieniądze, jakieś tam jeszcze pieniądze się udało pożyczyć i po prostu wydam na klimatyzację, dlatego że ja mam jednak duży problem z upałami, jak pamiętacie, w domu mam klimatyzację i naprawdę y, widzę teraz różnicę, widzę teraz moją, y, jakby jakość mojego życia, kiedy jest y, lato i kiedy naprawdę na polu jest powyżej trzydziestu stopni i nie da się wytrzymać. Także postanowiłam sobie, że w moim gabinecie też będzie, bo jednak będę tam spędzała jakiś y, swój czas.
I chcę się czuć komfortowo i ja ich chciałabym, żeby się czuli komfortowo moi klienci. Także mm, tak to, tak to jakoś y, tydzień temu mnie naszło, że tak właśnie zrobię. Umówiona już jestem z panem, który nam zakładał tutaj w domu, więc y, dzisiaj właśnie ma przyjść. Znaczy był już raz, już widział, już, już wie, co tam ma być. Dzisiaj ma, ma przyjechać, powiedzieć nam już tak szczegółowo, jakby to widział, y, kwestia wyceny i wszystkiego. No i już się umówimy na termin jakoś za niedługo i pewnie przyjedzie to zrobić. Remont mojego gabinetu dobiega końca, jeszcze ostatni chyba dziś dzień albo w poniedziałek, to już ekipa sobie pójdzie. Zostanie jeszcze do zamontowania parapet, który ma przyjść pod koniec tygodnia, prawdopodobnie, mam taką nadzieję. <clears throat> No już poza tym, że drzwi to tak jak Wam mówiłam, będą gdzieś tam na koniec maja dopiero, ale to już trudno. No, więc w zasadzie wiecie co, kupiliśmy wczoraj przez internet komodę. Dzisiaj jedziemy jeszcze na zakupy, na poszukiwanie wieszaka, na ubrania. Jeśli kupimy, to, to fajnie, jak nie, to kupimy przez internet, bo też jest sporo, spory wybór. Ale przede wszystkim chciałabym kupić nie przez internet, tylko normalnie, aczkolwiek no nie wiem też, czy się uda. Chciałabym kupić stoliczek taki mały, żeby był, wiecie, tak z boku gdzieś tam, jak będę, będą dwa, dwa fotele stały naprzeciwko siebie, to żeby nas nie dzielił, ale stał tak z boku bardziej przy ścianie. Mały taki stoliczek, wiecie, na którym można sobie coś tam położyć. Więc jadę coś taki, coś taki jakby, wiecie, kawowy, tylko taki mały. <clears throat> Więc jadę kupić, bo oglądać, może coś mi się uda kupić. Co jeszcze muszę kupić? Karnisz. Firanki już mam, bo mama mi ogarnęła firanki, także fajnie. Mam już fotele, wszystko tutaj w ogóle stoi w pokoju, wiecie, u mnie <laughs> w magazyn teraz. Mam fotele już też, także fajnie, że już je mam. Na razie nie będę mieć kanapy, bo na razie pary do mnie nie przychodzą, jeszcze nikt się nie zapisał. W związku z tym na razie kanapy nie będę kupowała, bo to też jest spory wydatek, a ja muszę kupić taką, żeby dopasować do tych foteli, to musi być ona jakaś taka, wiecie, zamszowa, no to też trochę kosztuje, a ja stwierdziłam, że skoro na razie nie mam e, takiej potrzeby, to po co mi ta kanapa, więc kupię sobie ją gdzieś tam później. No i tak, już słuchajcie, prawie, że wszystko, no naprawdę dużo już mam, już tak do łazienki, tam jakieś, wiecie, tam coś na mydło, coś na, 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 na te takie ręczniczki papierowe, tylko na te takie listki też sobie kupiłam. No wszystko, wszystko, słuchajcie, dzisiaj się montuje tam w tej łazience, montuje się, jest biały montaż tak zwany, no i jakieś tam się rzeczy dzieją, także jest malowanie, które będzie dziś i pewnie jeszcze w poniedziałek, tak myślę. No i jakoś w przyszłym tygodniu się już ten remont zakończy i powolutku będę mogła sobie go urządzać, także, także fajnie. No, także taki dzisiaj plan, że teraz y, w sumie jestem w domu, tak trochę siedzę i odpoczywam, ale, i, i oglądam, ale myślę sobie, że muszę też iść zobaczyć, co tam na obiad, bo trzeba by coś ugotować, żeby jednak y, coś zjeść. No bo potem ten pan i potem jedziemy na jakieś zakupy, mm, także taka sytuacja.
No i tyle, chyba nie mam dzisiaj jakichś planów wielkich. Miałam jechać do koleżanek, mm, spotkać się z dziewczynami, tam one się spotykają, tam coś robić, tam coś malować, czy jakieś takie pomoce do szkoły, coś tam miałam im pomóc, ale wiecie co? Yy, ale wiecie co, nie wiem, czy się wyzbieram, nie wiem, czy się mi uda, nie wiem, czy, czy, czy będę miała na to czas, bo jednak dla mnie ważniejsze są te rzeczy gabinetowe, zwłaszcza że w tygodniu, tak jak mówię, mam bardzo mało czasu. Przyszły tydzień będzie trudny, bo w przyszłym tygodniu po prostu em, do środy jest ciężko. Czwartek będzie jedyny taki wolniejszy troszkę dzień i piątek mam już zajęcia, piątek, sobota, niedziela, więc znowu cały weekend. Także będzie trudno y, mi bardzo, no ale miejmy nadzieję, że jakoś to przetrwam. Także dlatego staram się też trochę, wiecie, tak sobie dawać odpoczynek teraz przez weekend na tyle, na ile jest to możliwe. No, dobra, rozgadałam się. To teraz yy, oglądam sobie dalej YouTube'a i zastanawiam się nad obiadem. Wymyśliłam obiad, włączyłam odkurzacz. Yy, obiad będzie dziś prosty. Mam yy, kaszę gryczaną, która już jest ugotowana, taką białą, niepaloną. Yy, więc żeby jej nie zmarnować, bo już jakieś parę dni temu ją ugotowałam, więc żeby jej nie zmarnować, to... Yy, to zrobię do tego, to ją, to ją zjemy i zrobię do tego jajko sadzone. Mam pyszne, małosolne ogóreczki. O Jezu, zmęczyłam się, bo po prostu ogarniałam trochę kuchnię. Siedzę teraz, piję kawkę i za chwilę idę, bo już dzwonił pan od klimatyzacji, że za niedługo u nas będzie. Także będę lecieć do gabinetu. Jestem, słuchajcie, w samochodzie. Właśnie przyjechaliśmy pod sklepy, te wszystkie takie tam z jakimiś stoliczkami i tak dalej. No, farby nieczynne, więc ten. No i właśnie jedziemy zobaczyć, co tam w tych sklepach się uda kupić. Słuchajcie, jestem w krakowskim takim sklepie Agata Meble i znalazłam sobie taki stoliczek do gabinetu. I w sumie się zastanawiam, bo tak chyba wydaje mi się, że jest najładniejszy z tych wszystkich. Chciałam właśnie mieć szklany. No i tak wygląda całkiem fajnie. Tu ma takie półeczki. Nie wiem w sumie, co się tam chowa, ale można sobie tam coś może ozdobnego dać, a może jakieś chusteczki, takie rzeczy. No i myślę nad tym. I jeszcze jest jeden taki, nad którym się zastanawiałam, taki drewniany, ale, ale nie wiem. Chyba, chyba wybiorę ten ostatecznie. Także tak wygląda. No i jesteśmy już, słuchajcie, jestem w aucie, czekam. Yy, mój mąż poszedł odebrać ten stolik tam z magazynu. I wzięłam jednak ten stolik. Jak mi się kiedyś, wiecie, spodoba jakiś inny gdzieś tam w przyszłości, zawsze wymienić mogę. Yy, więc spoko, natomiast jednak myślę, że jak na początek ten jest fajny. Tamten drewniany był ładny, ale on yy, trochę <laughs> wyglądał, no ponieważ ja nie mogę mieć takiego bardzo dużego, tylko malutki stoliczek, on trochę wyglądał jak taki większy taboret. <laughs> I stwierdziliśmy, że chyba ten, a mi się tak marzy w sumie najbardziej takie połączenie drewna ze szkłem, ale bardzo trudno znaleźć coś takiego i ja nie znalazłam jak na razie, a kiedyś znajdę, no mówię, zawsze może, mogę sobie wymienić, więc w tym momencie Stoliczek mam i bardzo się cieszę. Tam są takie półeczki i właśnie fajnie, bo y, przez tą szybę jakby będzie widać, co tam jest w środku, nie? Co, co tam są, co to są, co jakby coś się powkłada do tych półeczek ładnego, to będzie widać. Więc muszę tam wymyślić, co tam można powkładać. No, także tak. Teraz jadę, słuchajcie, do koleżanek, znaczy spotykam się z dziewczynami. Jadę z... Znaczy można zawiezie mnie i moją koleżankę taką do jeszcze naszej jednej koleżanki. Jedziemy sobie tam trochę właśnie posiedzieć, pogadać i coś tam, coś tam podobno będziemy robić. Nie, nie wiem do końca, co one tam zaplanowały. Coś wymyśliły, że tam one coś będą robić, a ja im będę pomagać y, tam coś, nie wiem, no, na pewno nie malować, nie? Bo jak za mnie to pożytku by nie było za wielkiego z tego malowania, ale coś tam będę robić, coś im tam pomagać. No, także jadę spędzić tam troszkę czasu, e, no i tak, i bardzo fajnie. I widzimy się jakoś tam później.
Kochani, mamy niedzielę. Odzywam się do Was w zasadzie już tak pod wieczór. Dzisiaj tak zleciał dzień właściwie bardzo rodzinnie, bo rano ogarniałam jakieś takie rzeczy trochę obiadowe, kolacyjne. Przygotowywałam dla nas dzisiaj pyszną kolację. Zrobiłam, mm, robią się właśnie teraz w piekarniku, już pieką się yy, naleśniki takie nadziewane, yy, tam jakieś nadzienie, takie wiecie, jakieś papryka, yy, ser żółty, jakieś takie rzeczy, yy, pieczarki i to się tam robi w piekarniku. Yy, no a później byliśmy w kościele, później pojechaliśmy na obiad do moich teściów, no i niedawno wróciliśmy, także teraz yy, sobie zjemy kolację. No i później po kolacji chcemy sobie obejrzeć film yy, jakiś tam razem, w sensie ja i mój mąż, no także taki będziemy mieć wieczór. No i w zasadzie, słuchajcie, to, to tyle, tak dzisiaj jakoś mówię, zleciało, ale fajnie, tak bardzo, bardzo fajnie, bardzo rodzinnie. Posiedzieliśmy, tam też pogadaliśmy. Mój Amiś miał dzisiaj kleszcza, słuchajcie, masakra po prostu. I to tak, zajechaliśmy do Skawiny i ja zobaczyłam, tutaj wymacałam mu tak mniej więcej na wardze, z boku na pyszczku. Mówię wam, taki ogromny, tak napity. Ja pierdzielę, po prostu, no nie mogę. No nie wiem, muszę to poobserwować, bo jak się okaże, że yy, będą mu się wbijały, to znaczy, że te, co ma na obroży, nie działa i albo działa, wiecie, słabiej. Kupiłam jeszcze taką mgiełkę do pryskania go, więc też muszę to zastosować jeszcze, ale jakby okazało się, że i tak się wbija, no to, no to niestety, no to chyba będę musiała albo po te krople pójść do weterynarza, żeby mu posmarować gdzieś na karku, albo, no albo dać mu to Bravecto nieszczęsne, po prostu. O Jezu, nie wiem, po prostu to jest masakra jakaś z tymi głupimi kleszczami. Także zmartwiło mnie to strasznie, nie lubię, bo to potem wiecie, jak to jest. Potem ja mam stres i obserwację psa przez kilka dni, no bo No bo miejmy nadzieję, że ten kleszcz nie był jakiś zarażony, wiecie, i teraz na przykład się nie okaże, że, że będzie jakaś głupia babeszioza czy jakieś tam inne dziadostwo. No, także, także tak, taka dzisiaj przygoda nas spotkała, mojego Amisia.
Kochani, kochani, przyszłam do Was jeszcze, żeby Wam pokazać mój gabinet już prawie zrobiony. Eee, w sensie prawie, no bo jeszcze nie wszystko jest, ale tak, żeby już, żebyście już sobie zobaczyli efekt trochę, jak to wygląda. Mianowicie brakuje jeszcze trochę, brakuje parapetu, jakichś takich, wiecie, drobiazgów. Oczywiście nie ma jeszcze wyposażenia, ale jest już gotowy. Ekipa, która remontowała, już sobie poszła, więc w zasadzie wszystko. No, tylko jeszcze właśnie parapet, firanka, no i całe wyposażenie. I tutaj mamy, proszę bardzo, łazieneczkę. Tak to wygląda. O, taka malutka łazieneczka, jest umywalka, jest kibelek, wszystko co potrzeba. Grzejniczek, lustro. Tu jeszcze brakuje takich tych, tych wiecie, na mydło i na mm, ręczniczki papierowe. No ale to trzeba będzie dopiero przyczepić. No i co? No i tak, tak, tak to wygląda, słuchajcie. Brakuje drzwi, no ale to tak jak Wam mówiłam, że drzwi to jeszcze nie będzie. Jest piękna lampa. Tutaj na górze taki plafon jest, lampeczka ładna tutaj z boku, tutaj, która będzie nad stołem, nad takim stoliczkiem, znaczy się no stołem to za dużo powiedziane. To Wam pokazywałam, jaki kupiłam, także tak to wygląda, słuchajcie, jestem mega, mega szczęśliwa, podjarana i w ogóle wow. No, także z tego miejsca będę się z Wami już żegnać i do zobaczenia w kolejnym filmie.